O! Dzień dobry! Dzień dobry, moi kochani. W dzisiejszym dniu jest bardzo ciekawy dzień, tak, bo dzisiaj w nocy wbiliśmy 100 subskrypcji na moim super duper cool fajnym kanale. 100 subskrypcji, jestem wam bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy zasubskrybowali, zostaną jak najdłużej. No. I z okazji tych 100 subów robię specjalny giveaway na dowolnego skina lub rzecz ze sklepu za 1200 V-dolców, więc tak. Na przykład jak ktoś wygra, to będzie mógł dostać taką kyrę na przykład, ale już mówię, co to trzeba zrobić, żeby wygrać. A więc w komentarzu trzeba napisać 3 powody, dla którego zasubskrybowałeś ten kanał i co ci się w nim najbardziej podoba. Krok numer 2. Trzeba zalajkować ten filmik i zasubskrybować dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Oraz w komentarzu trzeba jeszcze wysłać mi swój nick z Fortnite'a, a ja wybiorę szczęśliwca, który dostanie gifta za 1200 V-dolców i będzie ze mną znajomych, więc no, do zobaczenia w przyszłości niedalekiej i do zobaczenia. Wyniki konkursu już w poniedziałek.